Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj z pozycji słowiańskiego przykucu będę Wam chciał opowiedzieć coś o nieosobowych formach czasownika. Jak zapewne widzicie, postanowiłem uczynić dzisiaj taki naczel-, takim naczelnym tematem naszych dzisiejszych przykładów wszechobecny niestety ostatnimi czasy koronawirus. Może, żeby było mnie lepiej słyszeć, ściągnę tę maskę i przejdę do omówienia problemu. Tak jak mówiłem, chcę dzisiaj powiedzieć o nieosobowych formach czasownika. Nagranie to będzie dwuczęściowe. Pierwsza część jest dedykowana moim czwartoklasistom, gdzie opowiem o bezokoliczniku i czasownikach zakończonych na noto. W drugiej części przypomnę ósmoklasistom takie najważniejsze informacje o imiesłowach, o które uwielbiają pytać egzaminatorzy z Centralnej Komisji Eduk- Edukacyjnej. Dobrze, zaczniemy najpierw od bezokolicznika. Jest to podstawowa forma czasownika. Co to znaczy, że jest podstawową formą czasownika? Jest to taka forma wyrazu, tak jak w wypadku rzeczownika jest to mianownik. Jest to podstawowa forma wyrazu, a to znaczy, że na przykład w takim słowniku rzeczowniki odnajdujemy zapisane w mianowniku, a czasowniki w bezokoliczniku właśnie. A na przykład przymiotniki są zazwyczaj są zawsze podane w rodzaju męskim i też w mianowniku. Dobrze, i szukajmy sobie na przykład jakiegoś czasownika. Ja tu niestety nie dysponuję w tej chwili słownikiem języka polskiego, gdyż ten aktualnie doposaża salę numer sześćdziesiąt cztery w szkole. Nie jestem zapewne pierwszym nauczycielem, który doposaża szkołę swoją prywatną biblioteką, ale mam przy sobie mały słownik gwar polskich. I tu możemy sobie na przykład przeczytać taki ładny czasownik jak posmukać, pogłaskać na przykład. Zapewne jest to wyraz kaszubski, jeżeli dobrze interpretuję zastosowane skróty. Ale mamy też na przykład inny czasownik. Zaraz jakiś znajdę, bo czasowników jest tu na pewno bardzo wiele. O! Makać. Dotykać, macać, zwłaszcza kury, sprawdzając, czy mają jajko. Śląsk północno-zachodni, Wielkopolska południowo-zachodnia. Dobrze, to tyle w temacie bezokolicznika w słowniku. Jak zapewne zauważyliście, bezokolicznik w zdecydowanej większości wypadków rozpoznamy po takim ci na końcu, aczkolwiek są od tego nieliczne wyjątki, na przykład piec, biec, które kończą się tutaj na cy. Dobrze.
Spójrzmy na nasze wirusowe przykłady. Stworzyłem tu dla Was takie pary, o których zaraz sobie nieco więcej powiem. Wyleczyć, leczyć, zarazić, zarażać, wykryć, wykrywać. Dlaczego właśnie skojarzyłem je w takie pary? Gdyż przy okazji tej lekcji chciałem Wam powiedzieć też nieco o aspekcie czasownika. Aspekt jest to kolejna taka osobliwość czasownika, gdyż jest to jedyna część mowy w języku polskim, która właśnie uwzględnia aspekt w swojej odmianie. I ten aspekt mówi nam o tym, czy w znaczeniu danej czynności jest to czynność, która jest dokonana, ma swój koniec, czy jest to też czynność niedokonana, nie mająca swojego końca. I spójrzmy tu na nasze przykłady. Wyleczyć, czyli zakończyć przebieg leczenia, czyli czynność jest skończona. Mamy tutaj aspekt dokonany. A tutaj z kolei mamy leczyć. Mogli go leczyć, ale niestety pacjent mógł umrzeć, gdyż nie został do końca wyleczony. Tutaj mamy aspekt niedokonany. I zobaczmy, jak to... Do... Tutaj jest to w miarę oczywiste. Tego typu przykładów, gdzie para aspektów, właśnie para aspektowa jest utworzona za sprawą dodania takiego przedrostka, jest przykładów w języku bardzo dużo. Jeść, zjeść. Yy, kąpać, wykąpać. Myć, umyć. Spać, wyspać się na przykład. Yy, Po tym możemy rozpoznać tutaj taką parę, ale niestety ta para aspektowa nie jest zawsze tworzona poprzez przedrostki. Ten aspekt dokonany nie zawsze rozpoznamy po takim charakterystycznym przedrostku. Spójrzmy sobie właśnie na przykład, na przykład zarazić. Jeżeli kogoś zarazimy, to ten ktoś jest zarażony. O, powiemy sobie o tym potem przy okazji imiesłowów jeszcze. Czyli jest to czynność skończona. Ale możemy też czynnie zarażać. Czyli zaraziliśmy jedną osobę, ale w dalszym ciągu zarażamy. Czyli tutaj mamy aspekt niedokonany, bo tak naprawdę ta czynność zarażania nie ma swojego końca, tak definicyjnie. To taka różnica jak między rzucić a rzucać. Rzucić piłkę możemy raz, jest to aspekt już dokonany. A jak na przykład mamy rzucać piłkę, to my możemy sobie rzucać dwadzieścia, trzydzieści razy, ale to w dalszym ciągu będzie aspekt niedokonany, gdyż w znaczeniu słowa rzucać nie ma jakby w domyśle skończenia, ukończenia danej czynności. Jak widzimy, tutaj oba wyrazy mają to za na początku. Wprawdzie mamy w języku polskim wyraz razić, ale on się nie łączy tutaj w żaden sposób zarazić, jeśli chodzi o znaczenie. Więc widzimy, że tutaj tak naprawdę ten aspekt rozpoznamy sobie po jednej głosce i a.
Tak samo jak rzucić, rzucać. I na koniec może jeszcze zobaczymy, że aspekt niedokonany może powstać poprzez dodanie dodatkowej sylaby. Wykryć, wykrywać. Wykryć i wykrywać. Widzimy, że tutaj przybyło nam takie dodatkowe wa. Wykryć, wykrywać. Jest to też normalna sprawa. Bardzo często właśnie są takie tworzone, na przykład mamy ten przykład piec, aspekt niedokonany. Tworzymy sobie od tego wypiec, aspekt dokonany, ale od tego wypiec możemy z kolei zrobić kolejny aspekt niedokonany na zasadzie dodania sylaby i z wypiec możemy zrobić wypiekać. Każdy z tych wyrazów znaczy mniej określa podobną czynność, ale są między tym różnice. Wypiekać zakłada jakiś raczej bardziej ciągły proces, wypiec jakąś pojedynczą, ukończoną czynność piecenia, pieczenia, a piec niekoniecznie musi być ukończone i tak naprawdę ten czasownik nie określa nam, czy jest to czynność właśnie, czy po pierwsze zakończona i czy jest to jednokrotne, czy wielokrotne. Na przykład w tym sklepie pieką niezbyt dobre bułki, bo odmrożone na przykład. Dobrze, zostawmy sobie może nasz bezokolicznik. Przerwa na uzupełnienie płynów.
Отличненько.
I przejdźmy do innych form bezosobowych czasownika. Zatytułowałem sobie tę dalszą część lekcji No to dalej, bowiem no to to są takie dwie końcówki, po których będziemy rozpoznawać te czasowniki. Właśnie. Zapewne wam czwartoklasiści jeszcze nic o tym nie mówiłem, z tego co pamiętam, ale zdanie pojedyncze tworzą zazwyczaj podmiot i orzeczenie. Orzeczenie jest to czynność, a podmiot jest to wykonawca czynności. Zapewne o tym wam opowiem wkrótce, prędzej lub później. Nie wiem, czy w szkole, czy też w formie takiego zdalnego nauczania, więc jeszcze przyjdzie na to pora. Ale właśnie, o ile w zdaniu musi być orzeczenie, bo jeśli tego orzeczenia nie będzie, to nie będzie też zdania, a będzie wyłącznie równoważnik zdania, tak podmiot w zdaniu nie jest obowiązkowy. Zdarzają się zdania bez podmiotu. I są to właśnie takie czasowniki zakończone na noto. Na przykład czytamy ostatnio, bądź słuchamy w wiadomościach yy, następujących komunikatów.
Pacjenta zarażono w szpitalu. Za... Wykryto pięć nowych przypadków koronawirusa. Leczono go lekami na malarię, na przykład. Widzimy tego typu informacje. I co łączy te wszystkie nagłówki? No w każdym z tych punktów nie wiemy dokładnie, kto wykonywał czynność. Oczywiście możemy sobie tutaj przyjmować na przykład chory zaraził pacjenta w szpitalu. Ale, z, ale jeżeli nie jesteśmy w stanie dokładnie powiedzieć, kto to zrobił, albo nie jest to istotne dla przekazywanej informacji, możemy powiedzieć, że pacjenta zarażono. I wtedy w tym zdaniu w ogóle nic nie dowiadujemy się o tym, kto tę czynność wykonał. Wykryto nowe przypadki koronawirusa. Możemy tutaj spokojnie napisać, lekarze wykryli dziesięć nowych przypadków koronawirusa. Ale raczej jest to oczywiste, że tutaj pracownicy medyczni zajmują się prowadzeniem tego typu badań, dlatego często dla uproszczenia komunikatów medialnych stosuje się tutaj tę formę bezosobową. Wykryto nowe przypadki, wykryto nowe ogniska choroby, yy, wynaleziono szczepionkę na koronawirusa, oby. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli ujrzeć w telewizji tego typu czasownik w formie nieosobowej. Yy, I tak samo tutaj możemy powiedzieć, lekarze leczyli go lekami na malarię i innymi lekami przeciwwirusowymi. Możemy, ale często się stosuje tę formę nieosobową, zwłaszcza jeżeli ten wykonawca czynności nie jest tak bardzo istotny. I jak widzicie, tutaj dominuje ta końcówka no, ale to to jest także bardzo popularne. Na przykład umyto mi samochód. Zapewne zrobili to jacyś pracownicy myjni, może nie wiem, nasze dzieci nam umyły ten samochód, chociaż wtedy no może wypadałoby o nich jednak powiedzieć osobowo. Ale właśnie, zawsze gdy widzicie to no to, to powinna Wam się w głowie zapalić taka lampka kontrolna. I tutaj już mówię też także do moich ósmoklasistów, gdyż sprawdziłem Wasze ostatnie sprawdziany i tam, gdzie było zdanie o tym, że w nowym biurowcu przy ulicy Sienkiewicza wybito okna, wielu z Was zupełnie niepotrzebnie doszukiwała się podmiotu, bowiem było to klasyczne zdanie bezpodmiotowe. Nie wiemy, kto wybił te okna, aczkolwiek musiała być to bardzo niegodziwa osoba. Ale to za mało, żeby stwierdzić, że jest to podmiot domyślny, bo tutaj w tym wypadku podmiotu zupełnie nie jesteśmy w stanie się domyśleć. Dobrze, to tyle może jeśli chodzi o materiał dla czwartoklasistów. Teraz dalsza część będzie dla ósmoklasistów, ale niestety muszę w tej chwili zmazać tablicę i napisać coś nowego, więc może wprowadzimy coś w rodzaju przerwy na reklamy.
Dorime,
Nim rozpocznę drugą część, chciałem Was najmocniej przeprosić. Na końcu pierwszej części całkowicie nieświadomie i nieumyślnie użyłem błędnej formy czasownika i zamiast powiedzieć domyślić się, powiedziałem domyśleć się. Przepraszam Was najmocniej za to. Nie chciałbym, żeby za tą sprawą ta błędna forma wymawiania się wśród Was upowszechniła. Dlatego poprawiam swój błąd i biję się w pierś. Każdemu błędy się zdarzają, nawet poloniście. Najważniejsze to w porę sobie te błędy uświadomić i przyznać się do nich, a następnie odpokutować. Wracamy do programu. Teraz opowiem coś o imiesłowach. Ludzie bardzo często w ogóle nie rozumieją istoty imiesłowu. Traktują go jako taką dziwną część mowy, ni to czasownik, ni to przymiotnik, ni to przysłówek. Ale jest to część mowy w języku bardzo przydatna, co zresztą postaram się za chwilkę udowodnić. Właśnie, co to są generalnie imiesłowy? Imiesłowy są to takie czasowniki, które trochę upodabniają się do innych części mowy. Czyli zaczynają wyglądać albo tak jak przymiotniki, mowa tutaj o imiesłowach przymiotnikowych, albo jak przysłówki, mowa tutaj o imiesłowach przysłówkowych. I tutaj uwaga, o ile taki imiesłów na przykład, choć odpowiada na pytania przysłówka, często bardzo odpowiada na pytania przysłówka bądź przymiotnika, to taki imiesłów traktujemy jako czasownik, nieosobową formę czasownika. A na przykład, gdy widzimy takie wyrazy jak zarażenie, leczenie, wyleczenie, wykrycie, wykrywanie, mamy tutaj do czynienia z nazwami czynności i są to rzeczowniki. Wprawdzie są to rzeczowniki odczasownikowe, czyli utworzone od czasowników, ale nie traktujemy takich wyrazów jak nieosobowe formy czasownika. Tutaj warto o tym pamiętać, gdyż mogą się pojawić takie polecenia na przykład na egzaminie, gdzie pojawi się polecenie, który z wymienionych wyrazów nie jest nieosobową formą czasownika i na przykład będzie tam do wyboru bezokolicznik, jakieś formy imiesłowów i właśnie taki rzeczownik odczasownikowy. Tutaj pamiętamy, że taki rzeczownik będący nazwą czynności nie jest nieosobową formą czasownika, jest po prostu rzeczownikiem nazywającym czynność. Ale dobra, wróćmy do naszych imiesłowów. Zaczniemy od tych imiesłowów, powiedziałbym, prostszych, czyli od imiesłowów przymiotnikowych. Je dzielimy tutaj na dwa typy. Imiesłowy przymiotnikowe bierne i imiesłowy przymiotnikowe czynne. Bierne możecie kojarzyć zapewne sobie z czymś takim jak strona bierna czasownika. Często możemy bowiem powiedzieć, że na przykład umyłem samochód, ale samochód został umyty przeze mnie. I tutaj widzimy właśnie coś takiego. Mamy umyłem, mamy czasownik czynny i mamy drugie zdanie stworzone w konstrukcji biernej. Został umyty samochód. Oczywiście został umyty. I tutaj widzimy właśnie, że czasownik odmieniony zostać połącz, w połączeniu z takim imiesłowem przymiotnikowym biernym utworzył nam tę stronę bierną. I tak jak te nieosobowe formy rozpoznawaliśmy po no to, to imiesłowy przymiotnikowe bierne rozpoznajemy po bardzo podobnych końcówkach, bowiem też one opierają się na ny i na ty. Są to końcówki ny, ty w rodzaju męskim, na, ta w rodzaju żeńskim i może być ne, te w rodzaju nijakim na przykład. I oczywiście możemy te wszystkie wyrazy jeszcze odmieniać przez liczbę mnogą, przez przypadki i wtedy nam te formy mogą się modyfikować oczywiście. I tu spójrzmy na nasze przykłady, o których już wcześniej mówiliśmy. Warto wiedzieć, że imiesłów przymiotnikowy bierny jest wyjątkowy, gdyż to jest to jedyny typ imiesłowu, od którego jest to jedyny typ imiesłowu, który tworzy, powstaje w oparciu o wszystkie czasowniki bez względu na aspekt. Yy, tak właśnie, od zarazić możemy stworzyć imiesłów zarażony, a od zarażać zarażany. Od wyleczyć wyleczony, od leczyć leczony, od wykryć wyk możemy stworzyć wykryty, od wykrywać wykrywany. Jak widzimy tutaj, podobnie jak w wypadku czasownika w bezokoliczniku czy tego bezosobowego, są różnice znaczeniowe, bo na przykład pacjent został zarażony po kontakcie z osobą zakażoną. O, swoją drogą mamy dwa imiesłowy w jednym zdaniu, albo na przykład został zarażony w komunikacji miejskiej, ale na przykład możemy też stworzyć zdanie: człowiek najczęściej jest zarażany w dużych skupiskach ludzi. Yy, właśnie. I tutaj tak samo, leczony, wyleczony, już tłumaczyłem, jaka jest różnica. Leczony niekoniecznie musi zostać wyleczony, a raczej wyleczony, powiemy tutaj o pacjencie, który już nie musi podlegać dalszemu procesowi leczenia, albowiem jest już zdrowy. Możemy go nazwać ozdrowieńcem. I mamy tutaj wykryty i, wy, wy, i wykrywany. Właśnie, wykrywany tutaj też określa jak, czy jakiś taki nieukończony proces, a wykryty, no właśnie, na przykład został wykryty koronawirus, pierwszy przypadek gdzieś tam w którymś kraju. Dobrze, zostawmy sobie nasze imiesłowy przymiotnikowe bierne, czyli tak jak mówiłem, one powstają od czasowników zarówno w aspekcie dokonanym i niedokonanym, czym będą się różnić od innych form. Dobrze, przejdźmy dalej do imiesłowów czynnych, a dokładnie imiesłowów przymiotnikowych czynnych, które powstają wyłącznie od czasowników w aspekcie niedokonanym. Czyli o ile nie stworzymy sobie takiego imiesłowu od zakazić, to znajdziemy sobie taki imiesłów od zarażać, bo może być zarażający. Właśnie. Czyli pacjent, nie, właśnie człowiek nie mający żadnych objawów choroby może być zarażającym, albowiem właśnie koronawirus jest bardzo zaraźliwy, w szczególności właśnie u pacjentów, którzy przechodzą zakażenie bezobjawowo. Znaczy mamy zarażający od zarażać, wykrywający od wykrywać i leczący od leczyć. Dlaczego nie możemy stworzyć od czasowników w formie dokonanej takiego imiesłowu? Bo jeżeli coś jest już dokonane, to nie jest to czynność aktualna. Dlatego no, nie możemy stworzyć sobie wyleczącego. Wykry... No właśnie, nawet trudno jest tutaj wymyślić, jak taka forma mogłaby wyglądać. Ale tak jak tutaj tam mówiliśmy sobie, że rozpoznamy ten imiesłów od ny, na, ne, ty, ta, te, tak imiesłów przymiotnikowy czynny rozpoznamy po takiej końcówce ący, ąca, ące. To są w zależności od rodzaju, ten imiesłów przyjmuje taką końcówkę. Dalej przejdźmy do imiesłowów przysłówkowych. Są to imiesłowy nieco bardziej skomplikowane, tworzące już wówczas zdanie. Jeżeli one pojawią się w zdaniu, to zazwyczaj mamy już do czynienia ze zdaniem złożonym, gdzie jedno ze zdań składowych jest imiesłowowym równoważnikiem zdania. I najczęściej w języku polskim spotykamy imiesłów przysłówkowy współczesny, który wygląda bardzo podobnie do imiesłowu przymiotnikowego czynnego, z tą różnicą, że jest on pozbawiony końcówki, czyli zamiast ący, ąca, ące mamy po prostu takie ąc.
Tak jak w słowie brzdąc na przykład. Spójrzmy sobie na imiesłowy przysłówkowe wobec tego. I właśnie tutaj podobnie jak imiesłowy przymiotnikowe czynne, tworzymy je wyłącznie od czasowników w formie niedokonanej. Czyli właśnie zarażając, wykrywając, lecząc. Właśnie. Czyli możemy sobie tutaj wykrywając, lecząc, zarażając. Może stwórzmy sobie jakieś przykładowe zdanie, żebyśmy wiedzieli, po co ten imiesłów jest. Ten imiesłów ma taką funkcję, że gdy użyjemy go w zdaniu złożonym, to wykonawca czynności jest przejęty jakby z drugiego zdania składowego, zdania, z którym się łączy. I taki imiesłów zaznacza nam, że obie czynności omawiane w danym zdaniu dzieją się synchronicznie, w tym samym czasie. Czyli na przykład lecząc się w domu, powinniśmy pamiętać o podstawowych zasadach higieny. Czyli powinniśmy pamiętać o tych zasadach podczas trwania czynności leczenia. Wykrywając coraz więcej przypadków koronawirusa w naszym kraju, powinniśmy zachowywać coraz większe środki ostrożności. Czyli właśnie tutaj widzimy taką zależność, że wszystko to powinno odbywać się w tym samym czasie. Drugim typem imiesłowów przysłówkowych są imiesłowy przysłówkowe uprzednie, które z kolei zaznaczają, właśnie spójrzmy na słowo uprzednie, że jakaś czynność wydarzyła się uprzednio, czyli ta część, która łączy się z imiesłowem, jest czynnością wykonaną wcześniej, a to, co jest w drugim zdaniu składowym, jest czynnością wykonaną później. Czyli na przykład zaraziwszy nielubianego sąsiada, rozpoczął domową kwarantannę. Gdyż widzimy, no oczywiście nie polecam tego robić, ale niestety ludzie są różni i często bardzo złośliwi. Mógłby się zdarzyć taki przypadek, niestety. Albo na przykład właśnie wykrywszy u niego koronawirusa, poddano go kwarantannie. Czyli, że właśnie zamknięto go w domu, tam się leczy, ale tak możliwie bezkontaktowo z innymi ludźmi, żeby nie zarażać. Albo właśnie wyleczywszy koronawirusa, stał się szczęśliwy. Na przykład tutaj możemy sobie zobaczyć takie zdanie. I właśnie, może spójrzmy trochę na nasze końcówki imiesłowu przysłówkowego. To jak tutaj mieliśmy to ąc, tak w imiesłowach przysłówkowych uprzednich mamy zazwyczaj takie, w końcówce widzimy takie małe Żyjątka, które czasami chodzą po naszych domowych zwierzątkach, bądź też, no, bo zdarza się czasami, że też mogą nam chodzić po głowie, aczkolwiek lepiej, żeby po głowie chodziły nam różne kreatywne myśli niż wszy, bo tutaj o nich mowa. Yy. W końcówce imiesłowu uprzedniego zazwyczaj mamy takie wszy. Zaraziwszy, wykrywszy, wyleczywszy, odrobiwszy pracę domową, na przykład poszedłem na spacer, yy, przewróciwszy się na podłogę, zaczęła głośno płakać, czyli właśnie najpierw się przewróciła jakaś dziewczynka i potem zaczęła głośno płakać. Ale też rzadziej ten imiesłów może mieć inną końcówkę. Łyszy. Łyszy. Taki bardzo, bardzo dziwna końcówka. Łyszy. Na przykład zjadłszy obiad, poprosił o deser. W postaci na przykład dużego pucharu lodów. Yy, poszedłszy do sklepu po papier toaletowy, zaraził się koronawirusem w kolejce. O, możemy sobie stworzyć taką kumulację. Wyszedłszy, wyszedłszy do sklepu po papier toaletowy, zaraził się koronawirusem, stojąc w kolejce do kasy. Widzimy, że tutaj najpierw zastosowaliśmy imiesłów uprzedni, bowiem ta osoba wcześniej wyszła z domu, a dopiero później się zaraziła. I mamy potem drugi imiesłów, tym razem imiesłów przysłówkowy współczesny. Stojąc, albowiem zaraził się dokładnie w momencie stania w kolejce, gdyż tam zapewne jeden z klientów, nie wiem, na przykład kaszlnął na niego nieumyślnie i zaraził go drogą kropelkową. Eee, dobrze. Kończymy może dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że pokonawszy koronawirusa, spotkamy się niebawem w szkolnych murach. Życzę Wam miłego dnia i pamiętajcie o podstawowych zasadach higieny, które pomogą nam szybciej przezwyciężyć koronawirusa. Trzymajcie się cieplutko i przede wszystkim czyściutko. Bywajcie.